Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemię obiecaną daje ci Pan. Ruszaj, ruszaj, ruszaj tam, gdzie ziemia obiecana jest.
O służbie. Jak sama nazwa mówi, to jest służenie. To jest praca dla innych. Czasami jest to pomoc jednej osobie, czasami jest to e, pomoc kilkuset osobom. Tutaj patrzymy poza kadrem, młodszy e, radiotechnik e, uczy się fachu. Ada, która składa właśnie tuby. Uczy się, uczy się, robi to z największą radością i, i ma do tego talent. Także myślę, że będzie komu, będzie komu być radiotechnikiem i w późniejszych latach. Tym bardziej, że jest doświadczona przede wszystkim jako pątniczka. Ma piętnaście lat i trzynastoletnie doświadczenie w, w pielgrzymowaniu. Wracając do naszej służby. Ja jestem taką, taką małą służbą techniczną. Ogromną służbą są porządkowi, służba medyczna. My jesteśmy od tego, żeby naprawiać. Naprawiać to, co się zepsuło. Czasami jest to but do zszycia. Czasami się nie udaje go zszyć, tak jak w ubiegłym roku, kiedy deszcz nas spotkał i but był tak rozmoknięty, że nie można było go zszyć. Więc dałem siostrze swoje buty. Ona poszła w moich sandałach, a ja do końca dnia chodziłem boso. To też jest służba. E, służbą jest też pomaganie, pomaganie ludziom w tym, aby mieli lżejszy plecak. To znaczy miałem prawie całego busa wody. Po to, żebym mógł dwa, trzy razy w ciągu etapu e, podwozić, podwozić tę wodę i, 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 i wręczać e, potrzebującym pielgrzymom. W przeciwnym razie oni musieliby to dźwigać. I w ten sposób myślę, że pomogłem, pomogłem wielu, wielu pielgrzymom, ale czasami się pomaga też jednej osobie. Hmm. Dzisiejsza sytuacja, kobiety pewnie zrozumieją bardziej niż mężczyźni. Po raz pierwszy przyklejałem tipsa. <laughs> Siostrze odpadł paznokieć. Tak też pomagam. Takie mam trzy zasady. Pierwsze, pracować najlepiej jak potrafię, z największym zaangażowaniem. Po drugie, niczego w zamian za to nie oczekiwać. A po trzecie, jeżeli już coś dostanę, to trzeba dwa razy dziękować.
I myślę, że każda, każda służba, każda praca tak naprawdę powinna tym, tym się kierować. Pracować najlepiej, jak tylko się potrafi i dziękować za to, co się otrzymuje. I zachęcam, jeszcze na koniec powiem, że zachęcam em, tych, którzy mają wyobraźnię techniczną do tego, aby, mm, aby posługiwali jako, jako radiotechnicy, jako ta służba techniczna, ponieważ e, to jest bardzo, bardzo ciekawa praca i e, bardzo, bardzo fajna, bo od nas zależy to, czy się słyszymy, czy nie słyszymy. Czasami bardzo wymagająca, tak jak w Warce, kiedy to w jednej z grup wysiadły tuby. No i, i e, pielgrzymi pogodzili się z tym, że przez Warkę będą przechodzili po cichu. Ale ja nie bardzo e, mogłem na to pozwolić, więc wziąłem zapasową tubę z samochodu na plecy i dogoniłem pielgrzymkę i dałem im tą zapasową tubę. Potem zmierzyłem samochodem, biegłem pięćset metrów. Dobry jestem. Zachęcam wszystkich, zachęcam wszystkich do tego, aby pójść na pielgrzymkę, żeby e, złapać tego bakcyla, a jak złapiecie tego bakcyla, to będziecie tak jak, tak jak wielu pielgrzymów, tak jak ja, kiedy to po raz pierwszy poszedłem na pielgrzymkę w wieku siedemnastu lat. Teraz mam już chyba ze dwadzieścia za sobą e, pielgrzymek. Naprawdę warto, naprawdę warto. Daje to ogromną motywację do bycia dobrym, do, do wspaniałego życia przez następnych kilka, kilkanaście miesięcy. Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie wszystkich.